W dzisiejszym meczu Legia musi zdobyć jakikolwiek punkt, żeby zostać w walce o Mistrzostwo Polski, a Śląsk zapowiada, że nie odpuści Legionistom, bo chce zrobić prezent Wiśle. Jak pan na to dzisiejsze spotkanie się zapatruje?
Dokładnie. Przynajmniej jeden punkt dla Śląska, jak nie trzy. Nie przewiduję tej porażki dla naszego zespołu.
A dzisiaj do Wrocławia w barwach Legii Warszawa przyjechał Krzysztof Ostrowski. Jak pan zamierza go przywitać? Oklaskami czy gwizdami?
No, chyba oklaskami, zawodnik jak zawodnik, więcej pieniążków dostał chyba w Warszawie, więc nie ma co się dziwić, że tam przeszedł.
Aha, a jak pan sądzi, kto dzisiaj będzie najmocniejszą stroną Legii Warszawa?
Legii? No chyba pomoc, trochę napastnicy tam usiedli, nie strzela już, nie ma tyle bramek, więc myślę, że skrzydłami coś puszczą i może to coś uda się wbić, jakiś jeden gol Śląskowi, ale myślę, że strzelimy ze dwa co najmniej.
I kto będzie autorem bramek naszej drużyny?
Dudek? I Gancarczyk myślę, bo należy mu się, ostatnio fajnie gra, bokami puszcza i ofensywnie zaczął grać, więc myślę, że coś rzuci do siatki Legii.
I jedno pytanie jeszcze na koniec, bo zbliża się, sezon powoli się kończy, została ta kolejka i następna. Jak by pan ocenił ten sezon w wykonaniu Śląska?
No rewelacja, zwłaszcza jesień, Beniaminek i jako chyba największa niespodzianka w jesieni, wiosną trochę słabiej, myślę, że jakieś transfery będą na plus, jakiś napastnika się kupi, żeby miał to wbijać te brameczki, bo akcja sama nie ma komu wykończyć i będzie dobrze, bramkarza się dokupi i będzie mocna ekipa w nowym sezonie.
Jesień Śląsk w Warszawie poległ dosyć potężnie, przegrywają 0-4. A jak będzie dzisiaj? Jak pan wynik typuje?
Mam wrażenie, że będzie lepiej. Szczerze mówiąc, stawiam na remis, natomiast sądzę, że nasi chłopacy mają coś do udowodnienia. Legia musi cisnąć, a sądzę, że no, nie może być tak samo jak z Lechem. No, nie możemy drugi raz przejść po meczu. Tak naprawdę.
A jak pan myśli, na jaki element gry Legii Warszawa nasi piłkarze muszą szczególnie zwrócić uwagę w dzisiejszym meczu?
Oni mają paradoksalnie poza Śląskiem chyba najmocniejsze skrzydła. I na skrzydłach może się dużo rzeczy, dużo, dużo, dużo się zmienić. Z braku Mili tak naprawdę nie mamy środka takiego mocnego, więc my musimy atakować skrzydłami, a oni ostatnio grają skrzydła, grają podobnie.
A przy okazji dzisiejszego meczu nie sposób nie zapytać o Krzysztofa Ostrowskiego, który dzisiaj przyjechał do Wrocławia w barwach Legii. Jak pan go do dzisiaj przywita? Gwizdami czy raczej oklaskami?
Sport jest sportem, no. Dokonał swojego wyboru i tyle. No, nie ma sensu czuć nienawiści do kogoś, kto zmienił barwy klubowe. No na pewno nie będę go oklaskiwał.
A tak teraz trwają już pewne przymiarki do budowy nowego Śląska na kolejny sezon. W mediach krążą rozmaite wieści o kolejnych zawodnikach, którzy mogą wzmocnić zespół. Jak pan ocenia te nazwiska, które pojawiają się w kręgu zainteresowań klubu?
Znaczy, Ryszard Tarasiewicz ma bardzo prostą filozofię. Chce ściągnąć ludzi z zagranicy. Śląsk trzeba wzmocnić.
Trzema, czterema nazwiskami. Myślę, że słowacki bramkarz jest pierwsze nazwisko, które jest najpewniejsze. To jest dobry, dobry strzał. Bramkarz, jeszcze jeden napastnik, skrzydłowi nam są w tej chwili mocno potrzebni.
Jak obstawia w dzisiejszym meczu?
3-0 dla Śląska.
A kto będzie strzelcami bramek?
Ja myślę, że dwa razy któryś z obrońców. I to będzie z główki, z rzutu różnego. No i myślę, że któryś z napastników też.
A
No przykro mi, że Milan nie gra, prawda, ale myślę,
myśli pan, że ten dzisiejszy mecz może w jakiś sposób przesądzić o tym, kto będzie mistrzem Polski?
jak najbardziej. Ja liczę na to, że ukrócimy zapędy Legii Warszawa na to, żeby wygrała i zdobyła Mistrzostwo Polski.
Ten dzisiejszy mecz jest w sumie dobrą okazją na to, żeby podsumować kończący się sezon. A jakby pan podsumował w paru słowach te rozgrywki w wykonaniu Śląska?
Jak powiedziałbym, niezachwycające, ale bardzo pozytywnie oceniam. Ale jeśli chodzi o całą ligę, to myślę, że to, że wszyscy sędziowie przyjechali do Wrocławia, ci, którym się to należało i większość piłkarzy, myślę, że to jest bardzo dobry sezon. Zwłaszcza, że nie wiadomo do końca, kto wygra i kto spadnie.